Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na prosty detoks ubraniowy. Opowiem Wam, jak przebrnąć przez oczyszczanie szafy, jak zrobić to najszybciej. Ja jestem akurat tego zdania, że za takie rzeczy trzeba się zabrać um, szybko, nie rozmyślać za bardzo, bo im dłużej odkładamy w czasie i rozmyślamy nad daną rzeczą, tym jest nam trudniej się po prostu jej pozbyć. Więc ja się często pozbywam rzeczy z mojej szafy, jeżeli mam pewność, że danej rzeczy nie noszę albo nie będę nosić. Natomiast jeżeli Wy macie problem z pozbywaniem się rzeczy, to mam nadzieję, że ten odcinek Wam się przyda. Staram się właśnie nie rozmyślać za bardzo, czy dana rzecz przyda mi się jak, nie wiem, schudnę, jak zgrubnę, jak coś tam, jak coś tam, to nie ma sensu. Najlepiej patrzeć na to, czy rzeczywiście w danym momencie, czy w danym krótkim okresie czasu tą daną rzecz nosimy, niż rozmyślać, co będzie, jeżeli schudnę. Jeżeli schudniesz, to za, za, zakupisz takie rzeczy, które będą Ci w danym momencie pasować. Natomiast te, które teraz trzymasz, bo schudniesz, niekoniecznie mogą Ci pasować, mogą być, e, mogą się okazać w przyszłości nadal za duże, bo schudniesz bardziej niż myślałaś. Wiecie, o co chodzi. Nie ma co e, zastanawiać się, co by było gdyby, tylko czas zrobić porządek z szafą tu i teraz. Więc jeżeli macie problem, że macie rzeczy w szafie za dużo, to mam nadzieję, że ten odcinek Wam się przyda. Ja też kiedyś nagrałam filmik na temat, jak pozbyć się problemu nie mam się w co ubrać. Pod tym filmikiem nadal się podpisuję, nadal stosuję te wszystkie zasady i Wam je serdecznie polecam, więc zostawię Wam link do tego filmu w opisie, żebyście mogli zobaczyć. A dzisiaj jak przebrnąć przed, przez szafę. Najlepsza metoda jest taka, żeby zebrać wszystkie ubrania, jakie mamy w jednym miejscu, na przykład na łóżku, w sypialni czy na kanapie, żeby widzieć, ile tych rzeczy tak naprawdę mamy, bo często nie zdajemy sobie sprawy, że tych rzeczy jest aż tak dużo. Więc warto wszystko, co mamy w szafie, wyciągnąć, położyć w jednym miejscu. Jeżeli macie tak, że trzymacie ubrania nie tylko w szafie, ale macie je jeszcze na przykład w komodzie, albo macie coś w przedpokoju, w jakiejś szafie, półce i tak dalej, to warto je zebrać te wszystkie rzeczy właśnie w jednym miejscu. Ja, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent moich ubrań mam w szafie, nie wyciągam wszystkiego, tylko stosuję taką metodę, że biorę każdą rzecz po kolei do ręki i nad każdą się zastanawiam. Bo jeżeli będziemy tak po macoszemu, to może się okazać, że coś przeoczymy albo zostawimy taką rzecz, której mimo wszystko nie chodzimy i ona dalej będzie w nam tej szafie zalegać. Więc albo kładziemy wszystko w jednym miejscu, albo jeżeli macie wszystko w szafie, to wyciągamy każdą rzecz po kolei z szafy i nad każdą się zastanawiamy. I właśnie biorąc po kolei każdą rzecz do ręki, przede wszystkim co, Na co musimy zwrócić uwagę, to to, czy rzecz nie jest zniszczona, czy nie jest ubrudzona, czy nie jest e, uszkodzona tak, że nie da się jej naprawić. Bo jeżeli są jakieś plamy, które już próbowaliśmy spierać od długiego czasu, rzecz była w pralni, albo są jakieś takie uszkodzenia, które nie nadają się na napra- do naprawy, albo po naprawie i tak dana rzecz nie będzie wyglądać dobrze i tak nie będziemy w niej chodzić, to znaczy, że po prostu tej rzeczy się pozbywamy. Nie bierzemy jej już pod uwagę, ona od razu na starcie jest przez nas wyrzucana. Oczywiście wyrzucana to znaczy, że możemy tą rzecz wykorzystać, pociąć i wykorzystać jako ścierki, możemy, nie wiem, jakoś ją jeszcze zrecyklingować, próbować wykorzystać na inne sposoby, ale do noszenia się ona już po prostu nie nadaje. Jeżeli już wiemy, że dana rzecz jest ok, nie ma żadnych uszkodzeń, nadaje się do noszenia, no to musimy sobie zadać pytanie, czy nosiliśmy tą rzecz. No i właśnie, tutaj teraz metod jest wiele, bo można się zastanawiać, czy nosiliśmy tą rzecz w ostatnim miesiącu, w ostatnim pół roku, przez ostatni rok. To wszystko też zależy od tego, w jakim regionie mieszkamy. U mnie praktycznie cały rok jest wiosna, <laughs> jesień, więc ja raczej mm, mogę sobie brać pod uwagę takie krótsze okresy czasu. Natomiast jeżeli są u Was bardziej takie zaznaczone pory roku, czyli jak jest lato, jest lato, jak jest zima, to jest zima, no to wtedy lepiej patrzeć porami roku, czyli czy w danym sezonie nosiliśmy tą rzecz, czyli czy daną rzecz nosiliśmy latem, poprzednim latem albo tego lata, czy daną rzecz nosiliśmy zimą. Wtedy patrzmy na to w ten sposób. No i właśnie, jeżeli danej rzeczy nie nosimy, to też warto się jej pozbyć, bo jestem przekonana, że większość z Was i tak po tą rzecz ponownie nie wróci. Ja jestem sama na to dobrym <laughs> przykładem, że jeżeli coś mnie, nawet coś drobnego, nie pasuje mi w danej rzeczy, coś mi w tej rzeczy przeszkadza, to mimo że podoba mi się, to i tak nie będę jej nosić, więc po co ją trzymać w szafie? Więc jeżeli e, są takie rzeczy, mm, jakieś powody, dla których danej rzeczy nie nosicie, to też odsprzedać, oddać. Natomiast w tym przypadku też warto się zastanowić nad tym, czy danej rzeczy nie nosimy, bo ma dla nas wartość sentymentalną, czyli trzymamy ją z jakiegoś powodu, bo coś nam przypomina, wywołuje w nas pozytywne emocje. Jeżeli dana rzecz jest dla Was sentymentalna, właśnie wywołuje pozytywne emocje i chcecie ją zatrzymać, to ją zatrzymajcie, tylko pamiętajcie też o tym, żeby z rzeczy sentymentalnych nie trzymać zbyt wiele. To muszą być perełki, to muszą być skarby. O sentymentalnych rzeczach już Wam nagrywałam odcinek, czyli jak się jak sobie poradzić z sentymentem do rzeczy, jakie rzeczy wybierać, żeby one rzeczywiście niosły ze sobą tą wartość, a żeby tej um, głębszej wartości tych uczuć, które w nas wywołują, nie odbierać tym rzeczom. Więc ten odcinek też Wam pod, podlinkuję. Natomiast jeżeli rzecz jest sentymentalna, możemy ją zostawić oczywiście. Natomiast na sam koniec warto też przejrzeć wszystkie rzeczy sentymentalne, jakie zostawiliśmy, żeby nie było ich za dużo. Czyli chodzi o to, żeby nie zostawiać sobie z jednego wydarzenia kilka rzeczy, bo to nie zatrzyma jakoś bardziej w pamięci naszej tej chwili.
tylko będzie bardziej sprawiać nam problem, więc e, jeżeli coś, e, jakaś rzecz, jakieś ubranie nam daną chwilę przypomina, to warto sobie zostawić e, z tego powodu jedną konkretną rzecz. Ok, więc to mamy. E, Czy rzecz nosiliśmy, czy też nie, musimy się nad tym e, zastanowić. Jeżeli rzecz nosiliśmy, no to właśnie. Kolejna sprawa jest taka, jeżeli po tą rzecz sięgamy, to czy ona ogólnie jest dla nas komfortowa w noszeniu i czy ona pasuje do naszego stylu. Bo często mamy tak, że mamy dużo rzeczy, w których niby chodzimy, ale nic do siebie nie pasuje i rano mimo wszystko stoimy przed szafą, która jest pełna, mamy mnóstwo ubrań, niby wszystkie lubimy, ale nic do siebie nie pasuje, nie wiemy, w co się ubrać i właśnie tutaj przychodzi też z pomocą mój, mój filmik Nie mam się w co ubrać, jak sobie z tym poradzić. Warto stawiać na rzeczy, w których przede wszystkim się czujemy komfortowo. Jeżeli są to rzeczy zimowe i jesienne, to czy jest w nich nam ciepło, czy ogólnie czujemy się w nich dobrze, czy nie mamy czegoś takiego, że idziemy i się zastanawiamy, czy coś nam się nie podwija, czy coś nam nie prześwituje. Ja nie, nie cierpię się nad takimi rzeczami zastanawiać. Jeżeli coś ubieram, to to musi w stu procentach pasować. Ja nie chcę wyjść na zewnątrz, na miasto i się zastanawiać, czy przypadkiem ta rzecz właśnie nie podwinęła się, czy nie prześwituje, czy nie czuję się... Gdybym odkryła, że coś jest nie tak, czy nie czułabym się, wiecie, taka speszona, czy nie czułabym się niekomfortowo. Więc warto na takie rzeczy zwracać uwagę, na jakieś takie szczegóły, które mogą sprawić, że nie będziemy się czuć pewnie, jednak coś będzie wzbudzać na, nasz niepokój. Więc stawiajmy na rzeczy, które są dla nas wygodne, ale też warto stawiać na taką szafę, gdzie wszystko do siebie pasuje. To nie musi być koniecznie kap- szafa kapsułowa, klasyczna, prosta, stonowane kolory. Ja taką kocham, chociaż też widzicie, mam kilka czerwonych rzeczy. Mam tutaj y, mocno niebieskie paski, ale wiem, że te rzeczy do wszystkiego, co mam w mojej szafie, mi pasują. Więc stawiajcie na to, żeby po prostu rzeczy do siebie pasowały. Wtedy rano jak wstajecie, otwieracie szafę, wiecie, że możecie wyciągnąć cokolwiek, a to będzie do innej rzeczy pasować, więc to jest fajne, oszczędzicie sobie na pewno bardzo dużo czasu. Jeżeli nie czujecie się w rzeczach komfortowo, no to mimo wszystko radziłabym odsprzedać, oddać komuś innemu, Jeż- chyba że to jest znowu rzecz sentymentalna, no to warto ją zachować. Natomiast jeżeli już czujecie się w tej rzeczy dobrze i pasuje ona w miarę do pozostałych rzeczy, które chcielibyście zachować, no to tą rzecz zachowajcie. No i ostatnie pytanie, jakie trzeba sobie zadać, jeżeli robimy porządek w szafie, to to, czy wykorzystamy tą rzecz w najbliższym sezonie albo w tym sezonie, który trwa. Jeżeli macie możliwość, żeby wyciągać sobie rzeczy sezonowo, to to jest świetna sprawa, bo możemy trzymać rzeczy właśnie sezonowe w szafie, dzięki temu też nie robi nam się duży bałagan. Wiemy, że teraz w szafie panuje u nas, nie wiem, sezon letni, mamy tylko rzeczy letnie i też nie musimy się zastanawiać, co gdzie jest, bo po prostu wszystko jest w tym danym miejscu. Jeżeli nie możecie sobie pozwolić na takie coś, na przykład ja nie mam na tyle miejsca i też nie, nie chcę mm, przechowywać w ten sposób, to starajmy się jakoś tak te rzeczy ułożyć w szafie, żeby wiedzieć, że tutaj mamy rzeczy letnie, czyli krótkie spodenki, letnie sukienki są w jednym miejscu, e, swetry czy jakieś bluzy mm, są w drugim. Jak widzieliście, wyciągałam teraz po kolei e, poszczególne sztuki mm, odzieży z mojej szafy. Więc mogliście zauważyć, że cieplejsze rzeczy są w mojej szafie tutaj z tej strony po prostu razem. Dzięki temu wiem, po co, po co sięgam, też się nie zastanawiam, nie szukam. Ja poza tym mam rzeczy, jak widzicie, w szafie bardzo mało. To jest szafa typowo kapsułowa i też taka minimalistyczna. Nie chcę mieć dużo ubrań, bo wiem, że u mnie się sprawdza taka zasada, że osiemdziesiąt procent rzeczy wykorzystywałabym tylko przez dwadzieścia procent swojego czasu, więc dwadzieścia procent rzeczy wykorzystuję przez osiemdziesiąt procent mojego czasu. Dlatego też stawiam na to, żeby mieć rzeczy mało, bo wiem, że wszystko będę wykorzystywać, więc u mnie rzeczy cieplejsze właśnie są z tej, w tej, z tej jednej strony. Później przechodzimy do takich rzeczy, które są cieńsze, czyli tutaj taki cienki sweterek z lumpeksu, tutaj taka narzutka też już chyba sześcioletnia. Potem są bluzeczki na długi rękaw, na razie tylko jedna, druga jest w praniu, też nie mam ich wiele. Dwie koszule, które, mm, które u mnie się zachowały i powiem Wam, że miałam problem, miałam trochę koszuli, które były bardzo do siebie podobne. Miałam jedną błękitną, e, bawełnianą, drugą miałam błękitną, ale jeansową, potem miałam taką ciemną jeansową, jeszcze tam coś było i też jakoś nie wiem dlaczego nie umiałam się z tymi koszulami rozstać, pomimo że chodzę w koszulach rzadko. Ja lubię koszule, podobają mi się. Natomiast jednak przez mój styl życia, przez to, że mam dwójkę dzieci, bardzo często jesteśmy na dworze, jednak preferuję bardziej rzeczy sportowe. No nie było powodu, dla którego miałabym trzymać tych chyba pięć koszul, więc po kilku, kilku latach takiego się zastanawiania, po co ja te koszule mam, w końcu stwierdziłam, że się ich pozbywam. Zostawiłam sobie jedną taką cienką, mogę nosić praktycznie przez cały rok, może nie, nie zimą, ale wiosna, lato, jesień, spoko. I zostawiłam sobie z dwóch jeansowych jedną jeansową i to tą ciemniejszą, bo jest dłuższa, pasuje mi świetnie do leginsów. Więc też miałam takie coś, że hmm, a może jednak one mi się przydadzą. Ale skoro nie nosiłam ich przez ostatnie kilka lat praktycznie, no to na pewno ich nie założę, szczególnie że właśnie na co dzień wybieram typowo rzeczy sportowe. Stąd też u mnie bardzo dużo t-shirtów, stąd u mnie jeansy i przede wszystkim teraz w tym okresie jesienno-zimowym bluzy, czy te z kapturem, czy takie klasyczne bez kaptura, tak jak ta z Levisa, więc też pamiętajcie, żeby patrzeć na to, jaki jest wasz styl życia, czym się w danym momencie zajmujecie, gdzie wychodzicie, co zajmuje wasz czas. Dzięki temu będziecie wiedzieć, jakie ubrania wybierać. Jeżeli tak jak ja, jesteście mamami, które są bardzo aktywne z waszymi dziećmi, ubieracie się na co dzień przede wszystkim sportowo, no to po co trzymać wiele rzeczy, które są bardziej eleganckie, skoro i tak z nich nie korzystacie.
Jeżeli znowu pracujecie w biurze, a ze sportem macie niewiele wspólnego, albo nie macie czasu po prostu wychodzić na jakieś takie <laughs> wojaże na zewnątrz, no to logiczne, że będziecie mieć w szafie więcej rzeczy eleganckich. Więc tutaj też serdecznie jeszcze raz odsyłam Was do tego odcinka na temat nie mam się w co ubrać, jak sobie poradzić z tym odwiecznym problemem. A mam nadzieję, że ten dzisiejszy filmik pokazał Wam, że patrząc na ubrania i zadając sobie te kilka pytań, możecie się naprawdę rzeczy pozbyć bardzo szybko. Tylko pamiętajcie, nie zasłaniajcie się sentymentami i tym, co by było gdyby. Jeżeli schudniesz, jeżeli zajdziesz w ciążę, jeżeli, nie wiem, zmienisz swój styl, to zmienisz też swoją szafę. Jest teraz bardzo dużo opcji, niekoniecznie trzeba kupować drogie ubrania markowe i to w sklepie. Możemy korzystać z bardzo wielu rozwiązań, gdzie możecie kupować z drugiej ręki rzeczy naprawdę w świetnych cenach, więc nie myślcie też tak, że będę to trzymać przez najbliższe kilka lat, bo schudnę, tylko dlatego, że nie chcecie za te kilka lat kupić sobie nowej szafy, nowych rzeczy, bo można naprawdę za niewielkie pieniądze kupić dobre jakościowo ubrania z drugiej ręki, które będziecie wiedzieć, że też Wam wiele lat posłużą, bo ktoś już je przez kilka lat miał i wyglądają świetnie. Więc mam nadzieję, że ten krótki odcinek Wam się przyda, że nie będziecie podchodzić do odgracania Waszej szafy w ten sposób. Jeżeli ten film Wam się spodobał i przede wszystkim Wam się przyda, dajcie kciuki do góry, będzie mi bardzo miło. No i mam nadzieję oczywiście, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa.